Piłki nożnej. Po dobrej grze przyszły i dobre wyniki. Piłkarze Korony Kielce wygrali drugi mecz w ciągu czterech dni. W Turku pokonali miejscowego Tura jeden do zera.
Na to spotkanie Kielczanie wyjechali osłabieni, bo w wygranym trzy do zera meczu z G K P Gorzów kontuzji nabawili się Paweł Sobolewski i Łukasz Szymoniak, a przed meczem uraz zgłosił Brazylijczyk Hernani. W tej sytuacji w kieleckiej drużynie zadebiutował kolejny gracz młodego pokolenia, mistrz Polski juniorów Paweł Kal, a w podstawowej jedenastce wybiegł na boisko jego rówieśnik Piotr Gawęcki. W pierwszej, raczej wyrównanej połowie więcej okazji mieli gospodarze, ale kielecka obrona spisywała się bez zarzutu.
Każdy mecz w tej lidze to jest bitwa. No i tutaj nie, e, proszę zobaczyć, no jak ciężko było w Koronie wydrzeć nam punkty, e, a przecież e, gdybyśmy my wykorzystali sytuację nawet Bieńka na, na jeden jeden czy Cichosa w pierwszej połowie e, na jeden zero, no mogłoby się to skończyć dla nas jeden zero.
Ale gospodarze swoich okazji nie wykorzystali i bitwę przegrali. Decydująca okazała się pięćdziesiąta czwarta minuta. Po rogu wybita przez obrońców piłka trafiła do Ediego Andradiny, który zacentrował w pole karne i Maciej Szajna głową pokonał Witolda Sapele.
Gra była, ale wyniku nie było. W pierwszych trzech meczach rzeczywiście byłem bardzo zadowolony z postawy zespołu. Przypadki rządziły na boisku. Nie było trzech punktów w żadnych z pierwszych trzech meczach. Odblokowaliśmy się w jakiś sposób w ostatnim meczu z Gorzowem. Tutaj poprawiliśmy.
Po tej wygranej Kielczanie awansowali na trzynaste miejsce w tabeli. Szansa na kolejny skok w górę już w środę. O godzinie dziewiętnastej Korona podejmować będzie G K S Katowice.
W tym spotkaniu najprawdopodobniej będzie mógł już zagrać pozyskany w ostatnich dniach z Jagiellonii Białystok trzydziestodwuletni pomocnik Przemysław Markiewicz, a na kolejne spotkanie powinien też dołączyć dwa lata starszy Ernest Konot. Konon, również były gracz Jagiellonii. W Kielcach natomiast nie zobaczymy już Marcina Drzymonta, który ostatecznie przechodzi do G K S-u Bełchatów.